Witajcie, zrobimy dzisiaj całkowitą metamorfozę z klientki, która ma włosy pokręcone. Wyprostujemy je na prostownicę ceramiczną. Przez to uzyskamy ładniejszy wygląd włosa, będą włosy zdrowe, lśniące i błyszczące. Rozczeszemy je za pomocą szczotki. W celu wyprostowania użyjemy sobie balsamu wygładzającego, który naniesiemy sobie na włosy suche. Po wysuszeniu włosów troszeczkę je sobie rozczeszemy i przystąpimy do prostowania. Prostowanie zaczniemy od końców z tyłu głowy, zaczesując sobie lub zapinając kolejną partię włosów. Prostownicę mamy ceramiczną, nagrzaną do temperatury sto siedemdziesiąt stopni. Jest to temperatura bezpieczna, która nie uszkadza keratyny włosa. Prostujemy poprzez przeciąganie prostownicy po całej długości włosa. Wtedy uzyskamy efekt prostych i gładkich włosów. Jeśli będziemy trzymać prostownicę dłużej niż dwie minuty w jednym miejscu, włos zostanie uszkodzony. Preparat, który sobie nałożyliśmy, jest preparatem wygładzającym, jednocześnie zabezpieczającym włos przed dodatkowym źródłem ciepła. Preparat, który tutaj użyłam podczas wstępnej stylizacji, jest to preparat Flat Malvet z firmy Goldwell. Jest to preparat, który uważam za doskonały, ponieważ jest preparatem zabezpieczającym włos przed dodatkowym źródłem ciepła. Jest sprawdzony, daje świetny efekt i rezultaty. Postępujemy tak samo w przypadku następnej partii włosów.
Każde pasmo możemy sobie przeprasować maksymalnie pięć razy, ponieważ temperatura, jaka jest zawarta w prostownicy, może spowodować uszkodzenia. Końcówki włosów możemy sobie troszeczkę zawinąć, przez co uzyskamy ładniejszy efekt i końce będą bardziej sklejone z pozostałą częścią włosów. I na koniec możemy sobie jeszcze końcówki dopracować. Robimy nie za szerokie pasma, aby prostowanie dało nam efekt, jaki chcemy osiągnąć. Czyli włosy trzymamy w pionie i przeciągamy sobie prostownicą, co nam da efekt odbicia od nasady. Najważniejsze zawsze jest góra, ponieważ są krótsze włosy, cieńsze, będzie ładniejszy kształt. W zależności od upodobań, jeśli lepiej się czujemy z grzywką na bok, ważne jest, abyśmy prostownicę ukierunkowywali sobie w danym kierunku. Jeszcze delikatne korekty i stylizacja będzie zakończona. Ładniejszy jest efekt prostych włosów, jeśli włosy są proste, długie, wtedy nie widać y, dużych odcień.
Możemy ewentualnie troszeczkę sobie podtapirować górę, w zależności od potrzeby i samopoczucia. Efektem końcowym fryzury będzie jej utrwalenie poprzez lakier, który lekko nam utrwali i nada ładny kształt. Bardzo dziękuję. Klientka przeszła całkowitą metamorfozę. Mamy nadzieję, że Państwu się podobało.